Maciek Maczel z Bolesławca na perkusji gra od dziewiątego roku życia, jest samoukiem. Grał w wielu kapelach, różne gatunki muzyki, od bluesa przez rock po metal. Na swoim koncie ma wyróżnienia indywidualne, a zespoły, w których grał, wygrywały na wielu przeglądach. Kilkanaście lat temu Maciej założył rodzinę, ale nigdy nie porzucił perkusji, swojej wielkiej pasji. Od dwa tysiące dziesiątego roku prowadzi naukę gry na perkusji w Lwóweckim Ośrodku Kultury. Organizuje także warsztaty. Muzyka jest dla niego częścią życia. Od kiedy grasz na perkusji?
Chyba nie pamiętam już właściwie od kiedy, ale jakieś takie daty, które zostały uwiecznione na zdjęciach, to jest rok osiemdziesiąty siódmy, a przypuszczalnie rok wcześniej, czyli osiemdziesiąty szósty.
Czyli miałeś lat ile?
osiemdziesiąty szósty.
Dziesięć.
Ciężko mi policzyć. dziesięć, dziewięć.
Mhm. Skąd, skąd taki pomysł u ciebie był na perkusję, żeby w takim wieku wziąć się za naukę gry na perkusji?
Tak, dziesięć.
Jak się uczyłeś? Chodziłeś na jakieś lekcje?
Pomysł się wziął, właściwie odkryła mnie pani w podstawówce, która uczyła muzyki. Pani Bożena Łężna, którą pozdrawiam serdecznie, ponieważ jej nie widziałem od tamtej pory. Ona po prostu, szukając osoby do, na apel do odegrania na werblu marsza z okazji Dnia Niepodległości, wzięła sobie kilku delikwentów do, do przepytania, przesłuchania i okazało się, że tam jakoś sobie poradziłem z tym od razu.
Takie pierwsze przesłuchanie.
Pierwsze wcześniej, nie, nie, ćwicz, nie ćwicząc, nie mając świadomości w ogóle o tym, czy, czy można grać, czy, czy się to potrafi.
Jak tam potem poszła ta nauka? Jak to było?
Nauka. Później było tak, że pani zorganizowała szybko, nie z, na pewno nie z mojego powodu, zespół, który liczył dwadzieścia dziewczynek, Chłopak na tamburynie, czyli organki, perkusja, którą mi zakupili właśnie, szkoła mi zakupiła i to był taki zespół. I dalej potoczyły się losy moje tak, że pani...
Sam się uczyłeś?
Sam się uczyłem i wtedy jeszcze właściwie nie wiedziałem, czy cokolwiek potrafię. Wiedziałem, że mam słuch i potrafię wystukać rytm.
A co, co trzeba mieć, jakie umiejętności, żeby grać na perkusji? Co jest najważniejsze?
Wskazane jest, żeby mieć słuch, prawda, muzyczny, czyli jakby słuch ogólnie, poczucie rytmu i no, koordynacja jest do nauczenia.
Ta koordynacja ruchów to też chyba jest niezbędne. Jest do nauczenia?
Jest do nauczenia, naprawdę. To jest tak praca nad, nad, nad mózgiem, tak samo jak sportowcy, którzy się przygotowują do sportu i ćwiczą tak samo. To jest fizyczna sprawa.
Czyli y, jesteś właściwie samoukiem.
Jestem dokładnie.
Skąd?
Oprócz trzech, oprócz trzech lekcji.
Trzech lekcji. Co to były za lekcje?
To były lekcje, które zorganizowała mi również pani Bożena w Młodzieżowym Domu Kultury, a, a dokładnie w Starym Teatrze, w też tamtych latach. Zapisała mnie na lekcję perkusji. Wte, wtedy w tym czasie, nie wiem czy w zastępstwie, czy faktycznie takim był nauczycielem pan, który prowadził zajęcia na perkusję, a był trębaczem. Główna, główny jego instrument był trębaczem w orkiestrze bodajże wojskowej, ewentualnie jakiejś górniczej lub, lub polfowskiej, bo takie były orkiestry kiedyś. Więc on, on, mnie, on mi pokazał mi podstawowe techniczne sprawy odnośnie zestawu perkusyjnego i to mnie strasznie znudziło i po trzeciej lekcji zrezygnowałem z tego.
I dalej uczyłeś się sam.
Dalej uczyłem, dalej była przerwa. Skończyłem podstawówkę, wyszedłem ze szkoły
I potem pewnie były jakieś zespoły, w których grałeś.
i w pierwszej klasie, dokładnie, w pierwszej klasie szkoły średniej już za, zaszczepiłem się bakcylem. Spotkałem chłopaka, który miał po wypadku połamane palce, które mu się, które mu się tak zrosły, że mógł złapać więcej, yy, szerszy chwyt na, na gryfie gitary i z nim postanowiłem coś, coś spróbować działać na strychu.
Co to był za zespół, gdzie graliście? Czy gdzieś się pokazywaliście już?
Początek zespołu miał miejsce, znaczy zrodził się w, na strychu mojego domu rodzinnego, gdzie sąsiad naprzeciw, z naprzeciwka tupał nogą, prawda, i gwizdał sobie, jak graliśmy, ale była to gitara i perkusja. Później znaleźliśmy, jak kolega gitarzysta zaprosił sąsiada, który długo już ćwiczył na gitarze i, ten, i ten, tenże gitarzysta stwierdził, że ja nadaję się do zespołu i że możemy za, zakładać zespół.
Jaki to był zespół?
To był zespół, który w rezultacie brzmiał Nocturnal Doom. Później muzyka metalowa, próbowaliśmy każdy to, to czego słuchał, czyli heavy metal połączony z black, z black metalem, z thrash metalem, strasznie różne, dużo różnych gatunków w jednym.
Jaka to muzyka? Co graliście? Jakie właśnie gatunki przeszedłeś? Co grałeś? Co i co najbardziej lubisz grać?
Z perspektywy czasu to mogę stwierdzić, że kocham funky, czyli takie te bity, które w ogóle nie muszę ćwiczyć ani zastanawiać się, one same gdzieś tam wy, wypływają na bębny z rąk. A grałem muzykę metalową, dosyć ciężką, nie była to sportowo-metalowa y, prędkość, y, jakie są. Czyli metalowy zespół, później zespół rockowy, blues rockowy, bluesowy typowo, w którym miałem troszkę problemy, bo tam już trochę techniki trzeba było, a ja ciągle byłem samoukiem. Zbierałem staż, więc mm, funky, później y, przygoda w Niemczech ośmiomiesięczna z zespołem y, typu Von Oldies bis Mega Hits, czyli już takie festyny niemieckie na grubo, wszystkie covery, czyli wtedy życie się zaczęło.
Czyli jesteś taki wszechstronny.
Y, musi być perkusista, mu, perkusista musi być.
Gatunkowo. Mhm. A właśnie powiedz, czy to prawda, że perkusja to serce zespołu? Że jest tym najważniejszym instrumentem, który wyznacza utwór?
Serce zespołu może leżeć kompletnie y, obojętnie z którym z muzyków tak naprawdę, bo to właściwie ta chodzi...
Ale to perkusja wyznacza rytm.
Perkusja jest y, dyrygentem. Tak jak w big bandzie, w dużej orkiestrze perkusja jest dyrygentem. Jeżeli nie ma w big bandzie y, dyrygenta, to jest perkusista, najważniejszy drugi. Czyli w zespole jest to taki trzon.
Serce?
Serce nie. Trzon.
Serce nie, trzon.
Chociaż serce ma puls i perkusja musi też mieć ten puls.
Ale perkusiści zawsze są jakoś tak trochę w cieniu, prawda? Zawsze jest frontman z przodu, gitary, perkusja z tyłu. Dlaczego? To jakoś wynika z technicznego yy, punktu, czy nie?
Wynika to na pewno z punktu związanego z, z techniką gry i ewentualnie z samą muzyką jako taką, ponieważ perkusyjne instrumenty mają często, są bezdźwięczne, czyli albo mają, powinny być strojone tak jak bębny, a nie są. Są traktowane jako bębny do wyżycia się, więc jako rytm. Czyli główną, głównym zadaniem perkusji jest wyznaczyć rytm, niekoniecznie brzmieć w tonacji.
A, ja, a jaki rytm wyznacza perkusja w twoim życiu? Co robisz cały czas, żeby ta perkusja była i żeby grać na niej?
Co ja robię? Po, po różnych tam historiach wyjazdowych i, i takich, prawda, młodzieńczych kombinacjach osiadłem w swoim rodzinnym mieście, założyłem rodzinę dosyć późno. Dosyć późno mam dzieci małe. Pięć lat temu znalazłem pracę w, w naszym urzędzie pracy miejskim tutaj powiatowym, yy, gdzie było elektroakustyk w Domu Kultury w Lwówku Śląskim. I tam też yy, pojechałem na rozmowę, trwała godzinę trzydzieści pięć minut. Dyrektor mnie skutecznie chciał mi przedstawić wszystko, co może mnie spotkać i trochę zrazić, ale to chwała mu za to, że tak się stało.
Ale zatrzymałeś się tam.
Zatrzymałem się tam i wiedziałem, że będę miał kontakt.
I też uczysz, i też uczysz gry na perkusji.
Dopiero w, w roku dwa tysiące dziesiątym, z racji tego, że młodzież, jak już poznała mnie, zobaczyła, że ja jestem w tym Domu Kultury, że działam i usłyszała, jak gram, z racji tego, że na orkiestrze, czy tam też przy innych koncertach zagrałem za perkusją, młodzież stwierdziła, że chce się uczyć grać. Poszli do dyrektora, a konkretnie dwie dziewczyny, trzynastoletnie, poszły do dyrektora, wymusiły na nim to, żeby on przyszedł do mnie z, po, z prośbą o to, żebym spróbował uczyć dzieci.
I uczysz.
I uczę. Od tamtego czasu, od dwa tysiące dziesiątego roku, od września regularnie.
Czyli robisz to, co lubisz w zasadzie.
Zgadza się. Yy, nie powiem, że było to lekkie, ponieważ yy, sam nie znałem swoich możliwości pedagogicznych. Okazało się, że jednak z perspektywy czasu tego, tych trzech, yy, dziesiąty, tak, trzech lat, jeszcze nie, niepełnych, i z perspektywy moich podróży na różne warsztaty i słuchania różnych wykładowców, śmiem twierdzić nieskromnie, że radzę sobie z tym. I nawet z, powiedzmy szczerze, z małymi dziećmi, ponieważ z nimi najtrudniejsza praca, a akurat mam dzieci w wieku, w którym przychodzą do mnie rodzice z dziećmi i, i udaje się to jakoś.
Na perkusji może się nauczyć każdy grać? Czy trzeba jakichś specjalnych umiejętności? Ten słuch, o którym mówiliśmy, wiadomo, koordynacja, można się podobnie nauczyć. Kto może się nauczyć grać na perkusji? Wszyscy? Pewnie nie.
Myślę, że wszyscy mogą się nauczyć grać na perkusji, ale nie każdy może zostać perkusistą. To jest, myślę, taka jakaś złota myśl, którą trzeba by było rozwinąć, żeby wyjaśnić.
Co uważasz za swoje osiągnięcie największe do tej pory? I może ym, co jest przed tobą, co chciałbyś osiągnąć?
Mówimy o perkusji, bo życiowe to jakby mam już...
Tak. Tak, tak, mówimy o perkusji.
Okej, perkusja. Ym, moim sukcesem jest to, że jestem ciągle czynny, czyli że nie złożyłem broni, bo były takie wahania, gdzie chciałem po prostu sprzęt sprzedać w całości i zamienić na pralkę lub lodówkę lub konsolę do gier i po prostu zapomnieć o tym.
Bo jest tak, że młodzi zaczynają grać na jakimś instrumencie i potem to przechodzi, prawda? Niektórym. Tobie nie przeszło.
Przechodzi, bo jest... Y, mi nie przeszło. No, myślałem, że przeszło, że się uda. Miałem przerwy dosyć długie również, ale nie udało się.
I cieszę się z tego, myślę.
A co chciałbyś osiągnąć, jeżeli chodzi o perkusję?
Staram się ćwiczyć, ponieważ trzeba do końca życia ćwiczyć i wiem, zdaję sobie sprawę ze swoich niedoskonałości i jakichś tam słabości, ale myślę, że jak uspokoję swoją grę w sensie technicznym i, i jeszcze po, troszkę się poduczę, będę mógł gdzieś tam starać się o to, żeby zaistnieć w jakimś zespole poważnym, nie tylko takim chałturniczym.
A jakaś reaktywacja zespołu, jednego z tych, które, w których grałaś? Grałeś, masz coś na myśli?
Miała, miała miejsce próba reaktywacji, aczkolwiek no nie było tam, brakowało ludzi, brakowało gitarzysty, no i był, najpierw był jeden gitarzysta młody, gdzieś tam się nie sprawdził, później był drugi starszy, też się nie sprawdził i jakby, no i na tym się skończyło. Rozsypał się zespół i tyle.
Perkusja to twoja największa pasja?
Myślę, że tak. Mimo tego, że jakby ciężko pracowałem na to, tylko że większą część te, tej pracy yy, wykonana, ta praca została wykonana pod presją właściwie w amoku takim, że tak powiem, z tego czerpania zadowolenia z tego. Czyli nie miałem świadomości, że ciężko pracuję, a że się bawię tylko i myślałem, że po prostu to jest, że to jest to, co chcę robić. A okazało się, że wypracowałem sobie jakiś poziom i, i wykonałem kawał ciężkiej pracy i, i teraz wszystkim mówię, że najwięcej, co w życiu potrafię, najlepiej co potrafię robić, to jednak grać na garach, ponieważ ponad dwadzieścia lat to już trwa.
Chciałeś tego, czyli jak się czegoś chce, to można to osiągnąć, uważasz?
Oczywiście. Nie trzeba wcale wysiłku nawet.
Czym jest dla ciebie muzyka?
O matko, muzyka to po prostu wszystko dla mnie. No, żona mi zarzuca, że, że jest ważniejsza od, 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 od rodziny. Ale myślę, że to nie jest tak do końca. Nie można tego łączyć. Znaczy trzeba to łączyć, a nie można tego y, po prostu klasyfikować.
Stawiać na podium.
Tak, tak, dokładnie. Dlatego muzyka jest dla mnie wszystkim. Mogę nie mieć telewizora, nie wiem, lodówki, pralki. Musi być coś, co gra. Oprócz tego, kiedy ja gram, nie? Czyli
To życzę ci, żeby tak zawsze grało u ciebie.
dziękuję serdecznie.
Dziękuję za rozmowę.